Witam wszystkich. Dzisiaj sobie omówimy wszystkie funkcje tutaj w liczniku. Rower może jechać pięćdziesiąt pięć, a pokazuje dwadzieścia pięć. Czemu? Dlaczego? Można, jak to mówiąc, wyłączyć, ograniczyć niektóre funkcje, czyli prędkość zostaje na kołach ta sama, a na liczniku jest dużo mniej. Zapraszam wszystkich do oglądania. No jesteśmy. Mamy nasz, raz, nasz rowerek pasebike i tak jak mówiłem na wstępie, będą nas interesowały wszystkie nasze programy. Żeby wejść w ogóle do programów, to musicie przytrzymać plusik i minusik razem, tak? Przytrzymujesz i wyskakuje nam pierwsza P jeden. P jeden to ogólnie są kilometry lub mile. Co ma Wam rower pokazywać? No wiadomo, że każdy sobie ustawia, jakby to powiedzieć, nasze kilometry. Jesteśmy w Anglii na przykład. Dobra. Idziemy do P dwa. P dwa to jest napięcie, które akumulator musi podać silnikowi. Tutaj nic nie grzebiemy, tu ustawiamy na czterdzieści osiem woltów, bo taka jest bateria i taki jest silnik, tak? Następny tryb. Tu mamy tryb pas tak zwany. Mogą być dwa tryby, zero pięć i na minusie przełączasz. Może tu z ręką Wam będę pokazał. Na zero trzy. To jest tak, jakbyś miał albo trzy biegi, albo pięć biegów. Zróbmy sobie, że niech będą trzy. Przechodzisz dalej do góry i następna mamy P cztery. I tutaj oczywiście ja Wam mówię tylko informacyjnie, nie, że na kogoś namawiam czy coś. Tu możesz zmienić średnicę koła. To jest te dwadzieścia dziewięć, to jest średnica koła. Za chwilę przejdziemy sobie dalej i Wam pokażę, o co chodzi. Idziemy dalej. zero pięć P. Tutaj możesz odblokować swój rower, czyli tam do jakiej maksymalnej prędkości chciałbyś na przykład, żeby pojechał. Jest ustawiony na dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Dobra.
P sześć. P sześć to masz, ten rower posiada manetkę i ustawisz na zero zero, to jest ruszanie z manetki, a jak zmienisz, dasz na I i zmienisz na zero jeden, to jest tylko opcja zero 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 jeden, to masz tylko po prostu, jak zaczniesz pedałować, on ci zacznie wspomagać. Dobra, my zostawimy na razie tą manetkę. Idziemy do P siedem. P siedem to jest ogólnie kasowanie O D U, czyli całego przebiegu. I tutaj dalej mamy P osiem. P osiem to jest tempomat. Jeżeli tutaj to teraz jest wyłączony na zero zero, przechodzisz na znowu na I, schodzi ci na dół i masz albo zero jeden, albo zero zero. Jak dasz zero jeden, to po prostu po pedałowaniu lub na manetce, jak będziesz trzymał około dziesięć sekund, tu ci się wyświetli taka ikonka tempomatu, taki, taki liczniczek czy coś w tym rodzaju. I wtedy nic nie musisz robić, ani pedałować, ani trzymać manetki gazu i po prostu on ci będzie jechał. No i z funkcji P i widzicie, wraca do P jeden. Jeszcze tutaj wam taką mogę ciekawostkę sprzedać, bo widziałem u chłopaków na filmów, na filmie, że można po prostu ładować sobie telefon z zwykłego U S B. Tutaj pod spodem, zobaczcie, całkiem pod spodem jest klapka. Klapka, tam się ściąga, gumowa. O, czekajcie, bo muszę was trzymać. Dobra, jest. Jest wsadzona, jest. Bierzesz sobie, tu mam telefon odpalony, poczekajcie, bo tu wszystko ucieka. Ja sobie tą kierownicą tak skręcę. Zobaczcie, jest podpięty. Tu nie ma, że jakiś powerbank. Włączymy go. O, jest ładowanie. No wyostrzaj. Jest tam, widzicie? Piorunek. Teraz wyłączę. Czekajcie, pokażę wam, że ten kabel jest nie wiadomo z niczego innego podpięty, tylko jest podpięty do naszego roweru. Tutaj widzicie piorunek. Teraz go odłączę.
Ach, nie ma piorunka. Dobra, to jest taki dodatek. Dobra, jedziemy dalej. Tak jak widzieliście w parametrach, mieliśmy ustawione dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Biorę manetkę, przechylam rower. Aha, nie działa, no bo nie mamy biegu. Damy trójkę, bo do, do trójki mamy ustawione. I na maksa. Zobaczcie, koło się tam kręci. I teraz, oczywiście, teraz to co pokazuję, to będzie zmiana, odblokowanie tego rowera, tak? Pamiętacie, gdzie to było. Do góry jedziemy do P pięć. Naciskasz I, schodzisz na dół. Tylko mówię, to jest informacyjnie. To nie jest, że ja wam coś każę czy coś. Tylko chcę wam pokazać, że to działa, że to taka funkcja jest. Ustawiamy sobie pięćdziesiąt pięć na godzinę, tak? Wychodzimy na I, wyłączamy go. Niech się zapisze. Włączamy i zobaczcie. Teraz włączamy bieg trzeci, przechylę rower, włączam manetkę. No i od razu widać, że koło, jak to mówiąc, zapiernicza. I co teraz? Chcę Wam pokazać jeszcze drugą opcję. Drugą opcję, że mamy ustawione to już odblokowanie. I to też jest tylko informacyjnie oczywiście. Wchodzimy sobie na P cztery. Prędkość jest zostawiona, widzicie, że nic nie robiłem. Wchodzisz na P cztery, to jest średnica koła. I tu możesz grzebać. Ja to przytrzymię teraz. Było dwadzieścia dziewięć. Zejdźmy o dziesięć cali, tak jakby. Zejdźmy do dziewiętnastki. Jedzie, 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 jedzie. Musimy się uzbroić. Szybciej się nie da. Widzieliście, na Vmaxie szło pięćdziesiąt pięć, tak jak ustawiłem. Dobra, mamy dziewiętnaście na przykład cali. Dobra, Wy-, wychodzisz sobie na I. Lecisz, widzisz program dalej, piąty jest pięćdziesiąt pięć. Wyłączamy, żeby sobie zapisał teraz średnicę koła. Włączasz.
Dajemy na trójkę i co się stanie? Zmieniliśmy o dziesięć. I teraz licznik nam pokazuje trzydzieści sześć, bo no z automatu no musi tyle pokazywać. Ale rower dalej jedzie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, czy tam ile ustawisz na godzinę. Wiecie, o co chodzi? To jest takie no, no przekłamanie, nie? Tu zmniejszysz średnicę, a prędkość jest nadal ta sama. Co, co byśmy mogli zrobić, żeby wam to udowodnić? Dobra. Zostajemy dalej. Ja was zaczepię do uchwytu. Ja tu pobrałem taką aplikację prędkościomierz. Ja was tutaj spróbuję zapiąć. Dobra, on tu się coś pyta. O, oczywiście milion dwieście reklam. To darmowa aplikacja. Damy ten analogy tu. Dobra. Spróbujmy pojechać na dwóch licznikach. Tylko nie wiem, jak wy tutaj jest, kurde, mocne słońce. Wsiądę, zobaczę. Może będzie ustawione dobrze. Nie, nie będzie. Poczekajcie chwilkę. Widzicie, że nic nie majstrowałem. Kurde, tylko nie wiem, czy w tym słońcu coś będziecie widzieć. Dobra, jadą mi tutaj auta, poczekajcie, albo dobra. Powiecie, że coś poprzestawiałem. A najgorzej, czy tu będzie widać to. Dobra. I tutaj mam na lewym piętnaście na godzinę teraz. Widzicie? A na tym jest dziesięć. W razie kontroli jakiejś tam, jakby pan powiedział, że proszę tym zapedałować, no to wiecie, prędkość jest swoja, ale pokazuje na liczniku co innego. Ale mówię, to jest tylko poglądowo dla was. To nie jest, że ja wam tam każę. Rozpędzę teraz może go. Tutaj mam dwadzieścia trzy, a tu jest szesnaście, tak?
Polećmy troszkę dalej. dwadzieścia osiem. Tu jest dwadzieścia tylko. Dobra, to Wam chciałem pokazać mniej więcej, że można z średnicą koła się tam pobawić i nic tam się nie dzieje. Tylko to jest wiadomo, nie, nielegalne takie coś. Ten rower powinien dwadzieścia pięć jechać i tyle. Każdy na swój, swoją odpowiedzialność sobie grzebie, chce czy nie chce. Pokazałem Wam te funkcje. Można sobie telefon ładować w czasie jazdy. Super sprawa. Tam już wcześniej film był też, oświetlenia. Chwaliłem ten rower. Dobra, będziecie mieć pytania, napiszcie do mnie komentarze jakieś i co Wam tam ewentualnie jeszcze sprawdzić. Dobra, pozdrawiam Was, na razie, hej.